Witam, z tej strony Radecki, a ze mną gra.
Deichman, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy turniej klas. Polegać będzie to na tym, że ja i Koksu wybierzemy jednego reprezentanta danej klasy i będziemy się ścigać w rozgrywce pucharowej. Zwycięstwo oznacza 1 punkt, a przegrana 0. W każdej klasie pojedziemy po 5 wyścigów, także będzie ostro. Zapraszam Was do oglądania.
Tak, ja też serdecznie zapraszam. Zaczynamy od klasy D, ponieważ na klasę E nas nie stać i zostawimy ją na finał.
Tak, bo klasę... Tak, trzeba najpierw uzbierać środki na klasę E.
Tak. Właśnie.
Tak.
No to zapraszaj. Zaczynamy.
Dobrze. Zaproszenie idzie. Powinno iść za chwilę.
Planujemy rozegrać 5 wyścigów dla klasy D.
Tak. W klasie, każdej innej klasie też raczej będziemy jechać 5.
No, chyba tak.
Okej. Jak widzicie, ten...
Jak widzicie, Deichman podpieprzył mi furę.
Chciałem powiedzieć to samo. Nie, moja jest lepsza właściwie. <laughs> Wszystkim. Zobaczycie sami.
We wszystkim? No nie wiem, nie wiem.
O, zobaczysz na torze, chłopie.
Main Street. A.
Zaczynamy od prostego i znanego wyścigu.
Ach, start mi wyszedł.
O, <laughs> mi tak samo.
Tobie też. <laughs>
Ustalamy, że nie spamujemy nitrem ani gotowością, co się zdarzało niektórym graczom.
No po tobie to...
Nie chcę wymieniać z imienia. <laughs>
Ej. Czyżby ty nitro nie używałeś?
Super.
Ej stary, ciągle do tyłu się gapię, zaraz rypnę.
Nie używam.
O, o.
<laughs>
Dobra, to nitro.
Zastanawiam mnie, w co on rypnął, bo jak dla mnie to się bił z powietrzem, no ale...
<laughs> A. Samochód.
Koksu to koksu. O, ktoś tu jest za mną.
A ja.
Słuchaj, mojego
Zaraz cię łyknę. Łyknę cię.
Volkswagena nigdy nie pokonasz. To jest klasa.
No, właśnie. Och, noż.
Zobaczcie, jaką ma ładną flagę, o kurde.
<laughs> O nie, jadę, nie. Uuu, rypnął. Właśnie.
No to mój ulubiony trik, czyli spamowanie wszystkim, czym się da.
No.
Czyli wciskanie 1, 2, 3 i jechanie.
A miał być bez spamowania.
Najlepszy trik. Oj tam, oj tam.
No właśnie, zwróćcie uwagę na tą flagę.
<laughs>
Taka trochę jakby wymyślona. Z tym, z przerwą między białym a czarnym. Ja pier...
Tak. <laughs> Jakim czarnym?
Ej, Jezu, z czerwonym!
<laughs> Aha.
<laughs> Nie czarnym, co ja mówię?
Ty co?
Czarnym, nie no.
<laughs> Ej, nie, może z czarnym, ty.
<laughs> Nie no. O nie, bo to jest biało, czarno-czerwone teraz mi wyszło.
Może jesteśmy jakimś nowym krajem.
Ty kto wygrał? Ja, 1-0 dla mnie.
No, trzeba... Później to będzie fajnie przedstawione, no nie.
Tak. No to wyłazimy. Dawaj kolejny.
Mam nadzieję, że będą rotacje wkrótce, że nam te tory się pozmieniają, bo nie będziemy musieli cały czas te same tory kupować.
Właśnie ten jest akurat fajny, mi się podoba.
No ten by mógł zostać, ale...
No, Battlefront. To powinno być zawsze.
No, ten tor jest beznadziejny.
Najlepszy.
To ci każe, kurde, suwem przejechać przez ten wyścig.
Ja cię tam każdym autem załatwię.
Mówię. To jest mój ulubiony tor właściwie.
To jest... Aha, dobra.
No, jest mój ulubiony, bo dwa razy pod rząd mi wypadło coś fajnego z tego wyścigu. Ten przekładnia ultra, także się cieszyłem jak małe dziecko. Już dawno w tej grze nic nie dostałem. Nie, Kalamers. No, kraj ten biało-czarno-czerwony.
Oj. Ale w ogóle na tym czarnym są jakieś jeszcze paski takie czerwone. Teraz zauważyłem.
Tak.
Zbliżenie dałem.
<laughs> Koks, ten, flaga Koksolandu.
I start jest. O nie, to ten sprint.
O, mój, im bardziej mój ulubiony, tym bardziej go nie lubi, <laughs> Koksu.
O. No to katapultka.
Tak to działa.
No i co, będziesz blokował, co?
No pewnie. Tak jak robią te ruskie cheaty.
No. A ja. Dobra. No.
Ale nawet sobie nie wyobrażasz, jaka to jest radość wygrać z cheaterem. Chociaż może sobie i wyobrażasz.
A da się w ogóle?
Pewnie. Przecież na przykład ten cheat na przyspieszenie, no nie?
No.
No to oni się miotają po ścianach, bo oni wozu nie umieją opanować.
A tak, tak, no.
To jest takim łatwiej wygrać, niż by po prostu jechał sobie spokojnie, tak jak my 240 na godzinę.
Ścigałem się takim też. No tak jak ci kiedyś mówiłem, co nie, że ścigałem się, koleś o ścianach się obijał. Po ścianach.
Albo taka sytuacja, że masz świetne auto, a nie umiesz tego wykorzystać.
No, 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 no. Dużo takich jest.
Dlatego taka porada, nie warto się bać lepszego auta, bo nie wiadomo kto w nim siedzi, o. Ty, no ale ja ci tak nie dam wygrać łatwo, a ty mi jeszcze w operę tu wjedziesz.
<laughs> Kurde, molocha mogłem zostawić na to. O, żeż, mordę.
A co, nie masz gotowości?
O, mam! Dobra.
Kurde, i jak tu mnie nie lubić, jak ja mu pomagam w grze?
Ty, nie trafię, nie trafię, o matko. No ale nie... O, nie trafiłem!
<laughs> No, ale w sumie i tak dobrze ci to wyszło.
Nie trafiłem. No.
No, chyba Sikorem nie lubię tego toru, no ale trudno, będę dwa do jaja już jest, to nieźle.
Czekaj, teraz lamię, zobaczysz.
Ale różnie to bywało, uwierz mi.
Ładnie przejechałem. Albo wolno jadę w sumie.
Ustalamy, że nie dodajemy okrążeń jeszcze, bo zaraz jedziemy tor na okrążenia.
Dobra.
No nie. Kurczę, zaskakujesz mnie.
2-0. No.
Mi trochę spowalnia nagrywanie trochę mi spowalnia grę.
Mhm.
Nie, żebym się czymś tam tłumaczył, ale...
Nie, dobra.
Jedziemy dalej w takim razie.
Jedziemy dalej.
Jeszcze cię mogę ojumać, tak że będziesz cierpiał.
Jeszcze inne klasy ci zostaną.
Kurczę, a...
Ej, normalnie jakby mój Skyline tu stał.
No, tak?
No, podobny.
<laughs> Wszyscy robią takiego samego.
No.
Tego z Szybkich i Wściekłych.
Trochę miał te mniejsze paski.
Ty masz flagę polską na każdym aucie.
Nie, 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 nie na każdym.
No bo jeszcze nie każdym widziałem.
Jeszcze nie zrobiłem na tej, na Maździe. No tak.
No Mazdy chyba nie polecam ja osobiście, RZ-ki.
Przejechałem się na niej.
Tak?
No.
Wszyscy ją polecali w sumie, no nie?
No, wszyscy, wszyscy.
A się okazało, ona stoi w miejscu jak rusza i tego nie umiem zrozumieć.
Mhm.
Później jest już nieźle, skrętność ma taką w miarę dosyć. Dobra, czas się wziąć do roboty.
A, tor. Dobra.
Żadnego dodawania okrążeń, żeby była jasność.
No zobaczymy, jak to tam wyjdzie.
O.
No jakim cudem jesteś pierwszy?
No, bo mam 2 sekundy tego doskonałego.
A, okej, okej.
Bo poza tym jestem doskonały, to wiesz.
No co <laughs> pchasz, kur... Nie no, dobra. Nikt nie pcha, nie ma chamstwa.
A bez nagrywania to się dzieją takie rzeczy.
O! Wow, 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 wow.
Co myślałeś, że rozwalę Donata?
No.
<laughs> Nie dzisiaj. Nie dzisiaj. Pamiętaj, że jeszcze mam drugie okrążenie.
Na drugim ja rozwalę.
Tak. Tylko że ja już będę daleko z przodu. O. <laughs> A takie docinki turniejowe, jak ostatnio w Formule 1.
Daleko chyba z tyłu, a nie z przodu, co nie? No nie. Z moim nitro nie wygrasz.
<laughs>
Albo jednak. Ej, no jak? Równo jechaliśmy z nitrem, no nie.
Ej, nie, spychaj mnie na...
Ej, sorry, ale... Albo ty, albo ściana.
Dawajcie mu łapki w dół. On jeździ jak patafian.
<laughs> Ej, twoja wina.
No tak, zawsze jest moja, no nie?
No bo miałem do wyboru ty albo ściana, albo hamowanie, no to...
No, hamowanie. Tak z reguły zrobiłby normalny kierowca. Kurka, kurka.
Zapomniałem strącić. O nie, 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 w dupę pieprzony.
<laughs> Mam z tego radochę, kurde.
<laughs>
Denerwujesz się, co?
Nie, w ogóle.
No i co, po co tą oponę ścinasz, jak ja inną drogą pojechałem?
Nie widziałem.
Po co ci to było?
A, nie trafiłem.
Kurde, a to się wydawało takie, wiesz, takie spokojne, a tu wybuchały jakieś rury, jakaś lawa ciekła.
No, no, no. No bo tam wybucha, co nie?
<laughs>
Kur... A mi nie wchodzi, Jezu.
O.
Dobra, czas na nitro.
Nie.
Zły
Kombinacja klawiszy 1, 2, 3.
Tylko jeden.
No bo reszty już nie miałeś. Katapulty nie używa się, jak się jest pierwszym, a molo to nie wiem. O!
Pierniczyłem. <laughs> Ej, to było przypadkowe. Chciałem na tym zahamować, ale i tak się nie udało.
Chłopie, nie żyjesz. To jest właśnie czysta gra w wykonaniu Radeckiego Koksa. Spamujcie mu, że jest nubkiem.
<laughs>
Zapłacę szczerym złotem.
Zapłacę.
Tak.
A to przypadkowo tam wjechałem.
O. Ale jak jeszcze z tobą wygram, to będzie ostro.
No. Kombinację dasz, zara.
No ale jak najgorsze jest to, że przegrywasz 3 pod rząd, no to już tak naprawdę się nie pozbierasz. No ale wiesz, sumujemy wszyscy.
Ale to dopiero początek naszego turnieju.
No tak. Sumujemy punkty oczywiście ten.
No.
Sumujemy nie punkty za cały ten, za całą klasę, że kto wygrał ten jeden, tylko sumujemy wszystkie, bo tak to po trzecim wyścigu to już by się nie było sensu dalej ścigać.
No, no. Tak.
A tak to mogę być blisko w sumie.
Ej, jeszcze możesz wygrać.
No, wątpliwa sprawa.
Możesz, możesz.
Przydałyby się te magnesy na ruch uliczny czy coś takiego.
<laughs> Tutaj na pewno, co nie?
No, zwłaszcza, że to klasowy jest. <laughs> Jak wiecie, oczywiście w klasowym wyścigu nie ma ruchu ulicznego. Nie chciało się im zmniejszyć wagę pojazdu tak jak chcieli gracze, tylko w ogóle wyrzucili. No.
No i dobrze. A ja przypominam, że 3-0.
Wygrałem złoty Neo.
Złoty?
<laughs> Tak, czyli tutaj gra przewidziała, kto wygra cały turniej. Dobra.
No to czwarty teraz, tak?
Kolejny wyścig. Tak, jest obok tego, także.
3-0, no to klasę D przegrywasz.
No tak, to już oficjalne, ale mogę jeszcze troszkę nadrobić. Tak, żeby w klasie C było mi łatwiej cię pokonać.
No.
Ogólnie rzecz biorąc będzie ostro. Szczególnie w klasie S, A i B, co nie?
W S, nie, w A będzie najlepiej.
W A, no nie?
No.
Kurczę, to będzie gra.
Ja tam mam spory wybór, co nie? Ty to nie za bardzo.
Ale dobre mieć, dobrze, lepiej mieć jedno auto porządnie zrobione niż trzy do dupy.
No.
<laughs>
Nie no. 4? 4 w czym jedno.
Cztery.
Dobra.
Jedno dostałeś w prezencie,
No ale to jest takie nie do wyścigów, no.
drugie to porażka, a
Nie, które?
no DBS to jest porażka, chłopie.
Nie, jak się go zrobi, to nie będzie żadna porażka.
No ty już tam ultrasów tyle powsadzałeś.
No 3 są. Nie no dobra, porażka w sumie.
No. <laughs> Cieszę się, że to przyznałeś. Bez precedensów.
Katapulta, katapulta. No.
Jezu, nie używaj tych power-upów.
No a ty to?
Tu chodzi...
Jak?
No muszę używać, skoro ty używasz, co mam stać bezczynnie?
A, no to dobra.
Może pozmieniamy chyba nieco zasady.
O. W sumie możemy.
O.
Co?
Kurka, gdzie ja pojechałem w ogóle?
<laughs>
Na manowce.
Wow!
O, zobaczcie, jak Koksu blokuje, bo się boi wyprzedzenia.
No tak się gra, kuźwa.
W Formule 1 już byś był ukarany.
A czy to jest Formuła 1?
Nie, ale chciałbym.
No.
Dojdziemy jeszcze do Formuły 1.
Oż ty.
O, warto było, mówię wam. O, jeszcze nitro używa, ale mi go szkoda.
Cicho, zaraz się wpierdolę w ciebie.
Wiem, lubisz tak od tyłu. <laughs> No, także tego głupie żarty zostawmy na bok, bo to jest totalnie poważny turniej, także...
Aaaa! Opłacało się.
Człowieku!
<laughs> <laughs>
Ludzie, piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie pojechać ze mną resztę turnieju, bo z tym nubkiem to mi się nie chce jeździć.
Ej, sam się wpierniczyłeś tam.
Tak, tak, sam.
Ej, ale no kurde no, to nie moja wina.
No tak, tak, dobrze.
Przepraszam. Już nie będę.
Grajmy dalej. 5 do jaja dostanę, ale przynajmniej zobaczcie, 4, 4, 9 część wygrałem, także ja też zyskuję.
20 tysięcy. No. Ładnie. No to...
Ale słuchaj, Koksu, pogadamy w klasie B, ok?
Dobrze.
Pogadamy w klasie B.
Dobrze, pogadamy tam. No to możesz ostatni wyścig, ratuj swój honor.
No, mój honor już został zbełtany z ziemią.
Dawaj.
Ale został jeszcze jeden tor, który możemy jechać.
Ty, ale na próbie to przegrywałem wszystko.
No bo mi się zacina gra strasznie.
No, pewnie.
No ten, jak u mnie Celeron dwurdzeniowy siedzi w pececie, to co ja...
O.
Jeszcze se ustawiłem grę na wysoki.
Po co?
No właśnie, zaraz, nie wiem, to już za późno, mleko się rozlało, wiesz o co chodzi.
Tak. Mleczko.
Mleczko, ty sam jesteś jak mleczko. Dobra, trzeba się ratować, widzowie, mam nadzieję, że mnie wspiorą. Wesprą. <laughs> Nie wiem, jak to się mówi. Naprawdę. Jestem
Ej, mówimy? Te nasze wymyślone jakby statusy, te klasa DC, wiesz, o co chodzi?
Tak.
Mówimy?
Czyli jak wygrasz, to ci powiem.
Albo dobra, to nie, nie, nie. Nie mówimy. Wolę nie. No, albo ja specjalnie C przegram.
Jezu.
Będzie wtedy fajnie.
<laughs>
Bo to jest najlepsze C.
Ty jesteś...
<laughs>
Nie chcę mówić jak, bo się zdradzę.
No.
No, tak, sekrety i tajemnice. O, ale ty jesteś noob.
No bo myślałem, że ładnie przyhamuję przy tym. 1, 2, 3, kombinacja, lecimy.
Ty... Od kiedy ty tak myślisz?
Od teraz.
Taki myślący jesteś. Od teraz.
Ty, kombinacja nic nie dała w ogóle.
Bo jesteś słaby. Jakby mi się gra nie zacinała, chłopie, chłopie. Co to by było?
A, nie trafiłem w ciebie, nie trafiłem, nie trafiłem. Aaaa!
<laughs> Jakie emocje
Ty no patrz. Kurde.
Widzowie nas nie rozumieją, ale tu się dzieją takie emocje na tym torze z tymi Volkswagenami. Tego się nie da opisać.
Ej, myślałem, że tam jebnę w ciebie.
No, ty zawsze myślałeś. O.
Kombinacja! Uuu. Nic to nie dało.
No bo ja też użyłem.
Albo... Wonku.
O nie, molocha już nie mam. O, tu.
4 gotowość. Ty, ja ci muszę wszystko mówić.
Co mówisz?
Całe życie muszę ci podpowiadać.
Ale nie mam, już użyłem. Dawno gotowość.
Aha, ty nubku.
Kur. Dobra, jeden punkt, co mi tam?
Na
O, co ty robisz?
tym urywku toru naprawdę zaleca się użycie molocha. Tutaj się dzieje dużo. Ty, a gdzie dalej się jedzie?
Walnę, walnę. Czemu ja nie skręcałem?
Nie wiem. Tempa dzida jesteś w sumie. Dlatego zasłużyłeś na puchar klasy D z podpisem
A ty na pewno dla co? Nie no! Ludzie! Ja zaraz po prostu wygorkuję.
Oszaleję. No tak, wiedź przez te wszystkie metalowe pręty, na pewno szybciej będzie.
Mając molocha.
No tak.
O, to już po mnie. Teraz pierniczysz to. Spierniczysz. No i... A, niepotrzebnie to używałem. Uuu. Jeden punkt dla ciebie.
Przynajmniej widzowie nie będą myśleli, że ja aż taki zły jestem.
No bo ja ci to dałem.
Ale ty jeździsz jak nubek, szczerze mówiąc.
No...
Będzie lepiej.
Nie no, a tak szczerze to ci dałem.
Puchar klasy D dostajesz ty, ale w klasie C nie będzie ci tak łatwo, ponieważ mam czym jeździć.
Nie no, dobra. Tak.
Także wiesz.
Ja także, ja także.
Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że do następnego nagrania będzie rotacja torów, bo głupio tak by jeździć cały czas ten sam tor.
Czyli... No, cały czas to same. No, czyli klasa D należy do mnie. 4-1.
No, teoretycznie tak, ale D to mówią D jak debil, no nie?
No.
Także gratuluję.
No, czyli mam fajny statek, tak.
Zobaczymy, kto wygra klasę C, no nie?
No, czyli tak, zapraszamy do kolejnego odcinka, tak?
Tak, w którym rozstrzygnie się to, kto wygra w klasie C i tu pojawia się teraz taka tabela, na której prezentują się aktualne wyniki.
Mhm. No powinna się pojawić, tak.
Widzimy tu, że pojawi się, że Koksu wygrał, co jest dla mnie wielkim wstydem i porażką, ale naprawię to. A już następnym razem będzie takie podsumowanie tych wszystkich wyścigów, no nie?
No.
Czyli to już będzie wtedy 10 wyścigów.
Tak. No to dziękujemy za obejrzenie.
Dobra. Dziękuję, że choć chwilę nas oglądaliście.
Tak, że włączyliście.
Tak. Zapraszamy do oglądania kolejnej części już niedługo.
O, ty, na boczku stałem. Dobra.
<laughs> Na razie.
Dobra, no to narka. Cześć.